A co dostanę w zamian?
Trzy koła.
Hmm, kusząca propozycja, daj więcej. Dajesz, pie dajesz pięć i nawet i wsiadam. No dobra, dziwko, dobra, za trzy pojadę.
Oh yeah. Oh yeah, monster kill. P P P P Penta kill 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 kill.
Tym kolanem kuje.
Oh nie.
Czarne światła dookoła lustra, oni patrzą, butelka już szósta. Serpentyny tańczą, a ty wyjesz się wąż, ta butelka stoi pusta. Tylko widzę wzrok, ona tańczy potem ze mną balu. Będzie koniec już, ona patrzy w moje oczy i nie może znów, ona tańczy, tańczy tak jak ty.
Myszka mi nie działa. Trzech. Czwarty. Czterech leży. Wsiadaj, wsiadaj.
Wsiadaj, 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 wsiadaj.
Czterech, czterech leży, no pomóż mi. Piąty. Leży, leży. Leży kolejny.
Kurwa, czego akurat ja dostałem?
Leży.
Lubisz moje mleko, ja lubię twe kakao, więc robimy szejka i wymieszamy pałą. Mam wyjebane na to, co robią ziomy. Ja zawsze wszystko lubię od dupy strony. Wszędzie dobrze, ale w dupie najlepiej, bo kto się telepie, ten sam sobie trzepie. Sam sobie trzepie.
Dobry.
Słucham?
Co się panowie?
I teraz tak. Los, watos, kutos, wkakos. W cipkę jest nudno, ja wolę, gdy jest brudno.
Mam pytanie.
W cipkę mi mało, ja wolę twe kakao. Ścipki co miesiąc, krewka ci leci.
Co
Ja wolę dupę, bo nie ma z tego dzieci.
Jestem na tamie. Zaraz
Dobra, panowie, bo...
Walczałam. To wy ją potraktowaliście jak kurwę.
Nie, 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 Flora, nie możesz tak traktować koleżanek z pracy.
Jak... Szmat...
Właśnie, bardzo nie.
Witam wszystkich.
Ja mam...
No, no.
Chodź, Mauro.
Ja mam tutaj świadków.
Jest tu mechanik?
Gdzie...
Pana... Proszę mnie nie klepać następnym razem, dziękuję. Doceniłem, docenię.
Burmistrzu!
Pakuj się.
Dajcie mu aparat tlenowy, bo się udusi. A no, proszę pana.
Nie chciałam. Miałam taki tik nerwowy.
Haha. Oh yeah. Uh-huh. Oh yeah. Oh yeah. Ah. Oh yeah. Monster kill. Oh yeah. Ah. Oh yeah.
Co się stało?
Zemdlała.
Ja leżę.
Wstaniesz?
Tak.
A to git.
Ale trzymaj, ale mnie trzymaj jak wstanę, bo ja kurwa zaraz wyjdę z siebie, kurwa, po prostu.
Co się pani stało? Przynieść wodę?
Trzymam cię!
Ma ktoś wodę dla pani?
Nie puszczam.
Ja mam wody. Chcesz wody?
To możesz mnie puścić.
Puszczam. Tylko po...
Swoją barkę pozostawiam na brzegu. Razem z tobą nowy zacznę dziś łów. Ty, kurwa, czemu, bo się zarąbałem w akcji.
Jestem ubogim
człowiekiem. Moim skarbem są ręce gotowe do pracy z tobą i czyste serce. O nie, to ty na mnie spojrzałeś.
A, tak, tak to nie, bo chłopie jak
Twoje usta dziś wyrzekły me imię.
Ale o co ci kurwa chodzi? Spytaj się chłopaków, że kurwa bić od piętnastu nie mo... Ty jesteś przyjebany, dobra, nie gadam stąd, ty jesteś kurwa przyjebany, jakieś minus sto pięćdziesiąt koła, kurwa mi pierdolisz, jak ja pierdolony serwer od piętnastu minut nie mogę wbić, a ty mi pierdol... Patrz, udostępnię ci kurwa ekran, nie mogę kurwa bić, patrz, udostępnię ci kurwa ekran, nie? Patrz kurwa, patrz, patrz, zjebie pierdolony, patrz, że nie mogę bić! Patrz kurwa! Nie mogę! Nie mogę!
No nie mogę, no!
A ty mi coś pierdolisz! Jesteś rozjebany, kurwa! Wyjdź z tego Discorda!
Wow, wow.
Minus trzysta
Pa! To jest właśnie kiepski świat! Pa, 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 pa! Kurwa bomba! Wchodzę do auta, auta, je, patrzą się kurwysyny. Ruchają mnie w dupę, mu, on, e, e, a, i.
Przecisz to jeden z drugim.
Głośność nie pasuje?
Fajne.
Kurwa. Wyjebałem... Wyjebałem słupek.
Ty pano krzywy.
Może, może kiełbaskę.
Przesuń się.
Chcesz kurwa wydech jakiś ten?
Ty no chętnie.
Zobacz.
A weź podgrzej wydech.
Ej, wykurwiliśmy.
Ej, wygiąłeś słupek.
Ty to...
Wyjebałem go całkowicie.
Jest, normalnie.
No nie no, bo ja go nie widzę.
Jak byłem mały, tata mi wmówił, że to jest tor dla Hot Wheels.
A patrz. Jam, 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 barim, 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 Wy robicie beat, a ja dalej. Pani, pa, pa, pani, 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 ta, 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 ram, to, para, li, para, pari, pari, pani, to, para, ta, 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 no, para, you, you, gamu, you, gamu, you, gamu, you, gamu, you, gamu, you, you, you.
A, aha, aha.
Ej.
Aha, aha.
Ej.
A. Okej.
No jak? Pan pięćdziesiąt Centa słucha?
Yy, nie, ja centówek to w ogóle nie mam, bo ja tylko karty. Teraz.
Aha, aha.
O.
Czyli tak.
Zrezygnowałem z waluty, ale na przykład w Bitcoin.
Czyli pan taki trochę w new school pan poszedł, nie?
Jezus, kurwa. Słucham?
Czyli trochę nowoczesność poszedł.
New School? Nie no, już... Nie no, szkoły jeszcze... Tylko stare są, bo nowych nie budujemy tych szkół, nie wiadomo po co, tak naprawdę dzieci już się nie uczą, grają tylko w gry, kurwa. A co poznam, to albo o postaciach z
Jeśli moje usta, oczy i zamykam buch. Ona posuwa figury szachowe, oto mój ruch. Kręci się jak pomysł, latuje mi to sus. Leci dym, leci ruch.